Dzień dobry, Krzysztof Gasparski, PROCAM Polska, komunikat jagodowy, kolejny majowy, jeszcze ostatni majowy, dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tym razem zacznę od truskawek, bo truskawki zaczęły już owocować, chociaż są ciągle takie, które dopiero zaczęły kwitnąć. Rozciągłość odmian, że tak powiem, szerokość naszej strefy geograficznej, też przy okazji lepsze bądź gorsze przezimowanie. No to wszystko sprawia, że jedne truskawki dopiero, że tak powiem, kwitną, a inne kończą kwitnienie i, i zaczynają rządzić się pełnią y, owocowania. Tak, tak ze skrajności i w skrajność. I teraz jak to wszystko ujednolicić? No zacznijmy od tego, y, co jednolicie widać, bez względu na to, czy mówimy o tych, czy innych truskawkach, no to przede wszystkim y, szkodniki. Te wystartowały, że tak powiem, zgodnie z rytmem przyrody, a nie inaczej i stąd widać, że, że na liściach się pokazują kwieciaki, ale te nie są może takie najgroźniejsze, bo ich nie widać zbyt wiele, przynajmniej ja ich nie widziałem zbyt wiele, natomiast zdecydowanie bardziej dokuczliwe zaczynają być roztocza, czyli, czyli przędziorki i roztocz truskawkowy, ze szczególnym naciskiem tutaj powiem na właśnie na ten moment na przędziorka, a nie, a nie roztocza. Natomiast walka z jednym z tych szkodników wiąże się automatycznie z, ze zwalczaniem drugiego, drugiego roztocza. Stąd y, warto zwrócić uwagę na, y, na, na te truskawki, na przędziorki. Y, one występują no, zdecydowanie chętniej na, albo inaczej, zdecydowanie łatwiej je wypatrzyć na tych bardziej słabych roślinach, chociaż powinno im smakować bardziej z, z bardziej nakrytego stołu, ale tak czy inaczej łatwiej bierzemy do analizy te rośliny, które z jakichś tam powodów się nam nie podobają, więc wtedy te podejrzliwości są większe. One automatycznie wysysają soki i, no i cała roślina coraz bardziej cierpi, truskawki, owoce są automatycznie mniejsze. Natomiast one są mniejsze nie tylko i wyłącznie dlatego, że przędziorek, tak niewielki stwór, je załatwił, ale dlatego, że są skutki cały czas pomrozowe albo pozimowe i, i te rośliny ciągle nie wszystkie są w takich kondycjach, jakbyśmy sobie tego wymarzyli i stąd szybciej przebarwiają się te owoce, nie dorastają do właściwych rozmiarów. No i tak mniej więcej pokrótce. Czyli ze szkodników chyba najbardziej przędziorek na ten moment. Natomiast jak już wlazłem w temat, że nie dorastają do tych właściwych rozmiarów, to tutaj możemy się podpierać swego rodzaju stymulacją i budowaniem tych owoców. Natomiast no, cudów nie zrobimy, jeżeli wiązki przewodzące będą mocno uszkodzone, bo one tak szybko nie reagują, a w przypadku truskawki no, nie mamy wiele czasu, że tak powiem, do, do początku, środka czy końca zbiorów. Jeżeli chodzi o taką typową stymulację z górnej półki, Fertilizer, może być Vital, jeżeli jest to ten początkowe stadium jeszcze owocowania. Natomiast tam, gdzie jest mocniej, to Gold B M O albo Axis, bo tutaj możemy się w tych kierunkach poruszać. Natomiast jeżeli chodzi o takie już bardziej owocujące, że tak powiem, możemy to wykorzystać N H C A Delta. To jest przy okazji wapń do, do tego, żeby dostarczać go owocom, czyli mamy azot i wapń i to jest całkiem fajna, dobra myśl, którą możemy też przemiennie stosować z N H K Delta dla urozmaicenia. Potas odpowiada poniekąd za, za smak, ale też za budowanie, pompowanie bardziej owoców, bo za podziały komórkowe tych owoców bardziej fosfor, natomiast potas za to, żeby, żeby tam trochę w nie bardziej wpompować soków, automatycznie swego rodzaju pompa wodna, więc N H K delta przemienienie z N H C A delta byłaby tutaj niezłym rozwiązaniem. Mrówka, kolejny produkt ProHorti Mrówka albo Mrówce A, jak to woli, produkt, który na bazie mrówczanów, który w jakiś sposób też ograniczy nam swego rodzaju presję także chorób bakteryjnych. Z uwagi na te mrówczany, czyli tam, gdzie były włókniny, tam, gdzie jakieś bakterie zasiedliły nasze rośliny, to możemy w ten sposób sobie radzić. Ale jak już wlazłem do bakterii, to przecież nie zawsze wszystkie bakterie są złe, bo możemy z kolei sięgnąć po Bakto Tarcza S dla roślin sadowniczych czy Zumba Plant. To są produkty, które budują naturalną odporność poprzez konkurencyjność, czyli zasiedlają blaszki liściowe, kwiaty, owoce i automatycznie w tych miejscach nie ma już miejsca dla tych patogenicznych drobnoustrojów, więc jest to dla tych, którzy wolą mniej pryskać typową ostrą chemią jakieś, jakieś wyjście. Natomiast dla tych, którzy Nie do końca wierzą w siłę natury i wolą przyładować, to pamiętajmy, że na ten okres, zwłaszcza jeżeli mówimy o przekropności, wypada brać dobre produkcje i wykorzystywać swego rodzaju rotacje. Czyli jeżeli mówimy o szarej pleśni, możemy mówić o produkcie Skala z grupy anilinopirymidyn. Jeżeli mówimy o kwitnieniu i szerokim spektrum zwalczania chorób, no to jest Luna Sensation, jest Kenia, która jest za szarą pleśń z jednodniowym okresem karencji, ale ta sama grupa co Luna, czyli S D H I. I jest Signum, powiedzmy, który też jest z grupy S D H I, jedna substancja, druga to jest strobiluryna. Więc akurat tych trzech pod rząd starajmy się nie używać, róbmy jakąś przemienność, czyli jeżeli sięgniemy po Signum za pierwszym razem, to za drugim razem może po Switcha. Za trzecim razem możemy sięgnąć po Kenię, bo wtedy jest S D H I, za czwartym razem po Skalę. Więc to możemy sobie w jakiś sposób przemiennie stosować. I do tego zachęcam, żeby jednak tą rotację robić, wtedy te produkty na dłużej wystarczą, a patogen będzie miał mniejsze szarto na, na to, żeby się uodpornić. Wskakujmy do, do malin. Maliny cały czas no, słabo wyglądają. Jesienne, bym powiedział, już coraz lepiej. One, one już jest w czym wybierać. Teraz trzeba tam mocno szukać początku rozwoju rdzy. Ja osobiście jeszcze jej nie znalazłem, ale to jest ten moment, kiedy ona się pokazuje. Pojedyncze kropki decydują o tym, że rozpoczynamy okres ochrony przed rdzą. Należy pamiętać jeszcze, że często walcząc z rdzą ograniczamy także inne y, choroby. Możemy tutaj sięgnąć po skorpiona, możemy tu sięgnąć po obie luny, y, możemy tu sięgnąć y, po zato, jeżeli chodzi, mówimy tu o tych powtarzających, ale automatycznie, bo w letnich troszeczkę później się z tą rdzą walczy, chociaż yy, może później, w sensie całkiem inaczej roślina wygląda. Yy, ale przy okazji walczymy z zamieraniem pędów malin i tutaj przypomnę, że to już nie jest tylko typowe zamieranie pędów malin, które znamy z dawnych czasów, ale za zamieranie pędów malin w dużej mierze odpowiada też szara pleśń i w malinach powtarzających ten zbity łan no, powoduje, że tam będzie coraz trudniej to dopryskać i coraz bardziej to trudno yy, ochronić. Produktów bym tutaj nie zmieniał. Podobnie jak w truskawkach, zwracam uwagę na Na przędziorki, które, które są. No i co możemy sięgnąć? Po abamektynę możemy sięgnąć, po milbenok, czyli milbemektynę możemy sięgnąć. Abamektyna ma mniejsze, mniejsze dawki niż, znaczy w malinie niż w truskawce. Milbenok, z tego co pamiętam, takie same. Natomiast pokazały się jeszcze zwójki i pryszczarki. I, i tutaj w tym momencie trzeba by było się zastanowić, co zrobić. Jeszcze wracając do, do Milbenoka, do abamektyny, jeszcze do przędziorków, to powiem, że Siltak, czyli dla tych, którzy bardziej w sposób ekologiczny podchodzą do tych swoich i też nie chcą sięgnąć po ostrą chemię, Siltak takim produktem mógłby być. Stosujemy na dzień, żeby złapać, dobrze opryskać, żeby wyschło i, i po, żeby szybko pozbyć się szkodnika. Praktycznie efekt bardzo szybszy, szybki i, i bym powiedział podobnie z, z nawożeniem N H K Delta, N H C A Delta, Fertilider i Vital i Axis. Jak już tam zaczyna kwitnąć, nie wiem, laszka czy, czy, czy inne wczesne odmiany, no to Gold B M O jak najbardziej możemy w tym kierunku pójść. Porzeczki. Porzeczki. Przy malinach chyba już nic. Porzeczki, no tak jak, jak cały czas, no, są najbardziej zaawansowane, że tak powiem, obfitością krzewów w rozmiary. W tym momencie one już zakończyły no, chyba wszędzie kwitnienie. Rozwój owoców następuje dynamicznie. Znowu powiem N H C A delta, N H K delta. Znowu powiem podziały komórkowe, czyli Prohorti P fosforowy względnie Prohorti P K, czyli fosforowo-potasowy, czyli komplet makro i mikroelementów. Tamtego magnezu nieraz brakuje, natomiast te produkty go w sobie też zawierają i nie trzeba tego siarczanu magnezu dodatkowo dodawać, ale gdyby te zmiany były bardzo wyraźne i niepokoił Was kolor i nie było tam przędziorka, bo ten przędziorek za to może odpowiadać, no to zachęcam do Prohorti Mikro M G, czyli magnez, siarka, azot, mangan, molibden, żelazo, czyli wszystko to, co za kolor odpowiada, więc to się, to się dobrze sprawuje, a możecie to połączyć z Prohorti N P K, tym fosforowym bądź fosforowo-potasowym, pamiętając jednakże, że jeżeli zalecenia są jednego cztery pięć kilo i drugiego cztery pięć kilo, to razem nie dajecie osiem dziesięć kilo, tylko sugeruję, żeby na tych sześciu kilogramach zakończyć, powiedzmy trzy jednego, trzy drugiego, czy trzy jednego, dwa drugiego i zdecydowanie lepiej bez ryzyka uszkodzenia na przykład kwiatów, jakby gdzieś tam jeszcze były. Natomiast jak, jak skończyło kwitnąć, to możecie trochę dawki podnosić, ale to bym uzależniał od tego, ile cieczy dajecie. Jeżeli sześćset kilo do sześciuset kilo na hektar, to do sześciu kilogramów. Jeżeli dajecie siedemset pięćdziesiąt, no to można by było dać siedem i pół kilograma wspólnie tych, tych produktów. Jeżeli chodzi o choroby, to pokazuje się w porzeczce jej coraz więcej. Widać no, szarą pleśń na liściach, tylko trzeba się zastanowić, czy szara pleśń była pierwsza, czy uszkodzenia tych pąków i tych listków po zimie były szybsze i w tym momencie szara pleśń tam dobija, czy, czy zaatakowała całkiem zdrowe. Te najmniejsze listki, one często wykazują objawy szarej pleśni, ale tam też się lubi plątać przędziorek. To jest kolejna sprawa, kolejna roślina, gdzie ten przędziorek jest, a walcząc z przędziorkiem przy okazji jeszcze tego, może mam nadzieję, resztki wielkopąkowca będzie można podczyścić. Jego rozmiar, że tak powiem, produktywność jest duża. Z jednego pąka no jest tego, jakby tu powiedzieć, na łopaty dużo i warto, warto go wyczyścić, ale porzeczka to już nie tylko te dwa szkodniki, jest tam coraz więcej mszycy. Mszycy, czy to czerwona, czy to czarna, wszędzie jest dużo. Oprócz tego są zwójki i są pryszczarki liściowe. I zwójki i pryszczarki liściowe na pierwszy rzut oka wyglądają całkiem podobnie, liść zwinięty, tylko w jednym wypadku jak rozwiniemy, to jest coś w rodzaju trochę włókniny, czyli, czyli mamy tam jednak oprzędy zwójek, one są żwawe, żywe, stosunkowo niewielkie i stosunkowo jeszcze łatwe do pokonania acetamiprydem, czyli produktami typu Mospilan. No, możemy to połączyć oczywiście ze Siltakiem, czyli mamy zwalczanie przy okazji mszyc, zwalczanie przy okazji przędziorków, roztoczy, bo ten Siltak w tym kierunku pójdzie. Natomiast zwójki, e, oprócz tego możemy sięgnąć po e, wsparcie biologiczne, e, czyli preparaty e, Eruka na przykład, która sobie w jakiś sposób z tymi drobnymi zwójkami też radzi, zniechęca ich je do tego, żeby na tych sprawach batować, bytować. A jak już jestem przy Eruce, to Eruka i Baktor Tarcza S, czyli znowu dwa produkty biologiczne, ograniczą nam typową chemię, a dla tych, którzy wolą chemię, no to, to sugeruję Podobnie jak poprzednio, albo jeszcze mocną chemię, jeżeli coś kończy kwitnąć, natomiast myślę, że jeszcze raz powtórzę, że kwitnienie się zakończyło wszędzie, no to sięgnąć należałoby po mankozeby, które i rdzę potrafią ograniczyć, ale także opadziny liści, czyli dosyć szerokie spektrum. Pamiętajcie także, że niektóre kaptany możemy stosować przemiennie z mankozebami. Kaptany wyjdą oczywiście drożej w tym roku i to sporo w porównaniu do mankozebów, więc te mankozeby warto wykorzystać, póki jeszcze w naszych programach ochrony są. I chyba mam tyle. Kończąc, powiem jeszcze, że jeżeli nie będzie upałów, to produkty miedziowe, może w nie za dużych dawkach, program ochrony mówi o trzech kilogramach na hektar, ale nie w upał i nie na mokry liść, też potrafią nam sporo rzeczy ograniczać, bo one w rejestracji miały i rdzę, i opadzinę, i, i białą plamistość, więc całkiem, całkiem godnie to potrafiło wyglądać. Jeżeli dla przemienności z obowiązku, a, a tak dla ostrożności i dla szerokiego spektrum, jeżeli nie będzie wysokich temperatur, mokrego liścia, to, to ta miedź będzie często dla Was ratunkiem. Na dzisiaj e, kończę, widzimy się za tydzień.